Powiedzmy szczerze, masz też wielu wrogów. Masz też wiele, na przykład Jacykowa. Dlaczego?
Powiem tak, na moim pokazie żadnym nigdy nie był. W moim salonie nikt nie odnotował, że się pojawił pan Jacykow. Powiem szczerze, chyba się nie lubimy z wzajemnością, aczkolwiek ja nie lubię go nie dlatego, że dziwnie się ubiera, że mówi, krytykuje ludzi, mając nieszczery i nieładny uśmiech, tylko nie lubię go za to, że jedzie do tych, w tych tychach łapie przypadkowo Bogu ducha winną dziewczynę, która ma w nosie modę, ale może czyta świetne książki, która nie jest w show biznesie, jest osobą anonimową, która może nie ma na najnowsze dżinsy, ale która może, nie wiem, jest świetnym człowiekiem i ma dużo innych wartości. I chrzani, jako projektantka mówię to, przeciwko sobie, że są modne takie czy inne spodnie. Jacykow jedzie z kamerą, chwyta taką dziewczynę, śmieje się z niej, ona coś tam podpisuje, nie wie co, potem płacze, ma ochotę popełnić samobójstwo, zobaczyła się w ekranie, zobaczył w ekranie całe miasto, tak zwane Tychy na przykład, czy jakiś Toruń i przeżywa tragedię. I ja za tego typa, typu działania nie lubię, nie szanuję pana Jacykowa. Nie interesuje mnie, co mówi na mój temat zupełnie. Nie może mnie krytykować, jak bardzo chce. Świadczy to o mojej wielkości w jakiś sposób. I ja się zgadzam, że pan Jacykow powiedział, że mam brzydkie zęby, nie takie oczy, że nie wiem, że mam niemodną bluzkę. Okej, proszę bardzo, jestem Ewa Minge, jestem marką, można mnie krytykować, ale nie zgadzam się, żeby Zosia Kowalska-Nowakowa X Y Z była.